Kochani, chyba wiecie, po co tutaj przyszliście. Nowa operacja CSGO, tak jak to było spekulowane, operacja Broken Fang. Więc ja wam skrótowo mniej więcej pokażę, co jest w tej operacji. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, zasubskrybujcie, a już za parę godzinek wrzucę odcinek z kooperacji, a przez następne dni będziecie widzieć moje zmagania z operacją, tak jak to było w poprzedniej operacji Shattered Web. Więc zostaw suba, a my zobaczymy się jeszcze za parę godzinek. Ale na szybko. Dostajemy nową operację, gdzie będą nowe misje, będzie wyglądała ona podobnie do operacji Shattered Web, ale bardziej skomplikowana. Jak widzicie, możecie teraz śledzić swoje statystyki. Dostajemy nowy system. Chociaż to jest troszeczkę dziwne, ale to będzie bazowało na tym, jaki mamy procent wygranych, przegranych. Tak samo będzie z broniami i <laughs> zabawnie to nazwali hitmaps, ale poprawnie. Miejsc, w których najlepiej zabijamy prawdopodobnie i części ciała, które strzelamy dokładnie, to są jakieś rozszerzone statystyki. I to jest chyba tylko do operacji z tego, co widzę, ale przekonamy się w praktyce. Dostajemy misję, o dziwo, standardowo, tak samo jak w Shattered Web, więc jest genialnie. Widzę, że to są oznaki brązowa, srebrna i złota, ale widzę, że jest też platynowa, tak zwana platynowa, bo wcześniej była platynowa. A jak się zdobywa te oznaki? Prawdopodobnie tak samo jak w Shattered Web, przez zdobywanie gwiazdek. Możemy zdobywać gwiazdki i co każdy tydzień dostajemy boost XP, czyli z tego co pamiętam się dostawało cały level z Shattered Weba, więc tak możemy upgrade'ować. Jak upgrade'ować, to przed chwilą powiedziałem, zdobywamy gwiazdki wykonując misję. Pamiętajcie, jest limit gwiazdek na tydzień, więc możemy przykładowo w pierwszym tygodniu zdobyć 10 gwiazdek i następne misje po prostu będą nam wbijały punkty, nic więcej. Jest dana określona ilość gwiazdek na tydzień. Z tego co widzę, możemy wybierać sobie nagrody, więc jest świetnie tutaj. Przynajmniej nie musimy dostawać skrzynki. Ale zobaczymy też, jak to w praktyce wyjdzie, bo bywa tutaj różnie. Oczywiście dostajemy nowy tryb gry. Było spekulowane coś typu survival, ale widzę, że postanowili iść w retake'a. A w retake'u chodzi głównie o to, że mamy dany bombsite i musimy go odbić. Ale na pewno wiecie to, więc nie będę się zbytnio wypowiadał, ale tutaj macie opis. Widzę, że tutaj pierwsze 8 rund wygrywa, więc podobnie co do Guardiana, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Możemy eksplorować nowe terytorium, czyli po prostu dostajemy mapy. To widzę, że jest Aztek, ale odnowiony, jakiś taki wywalony. Nie, dobra, to nie wygląda jak Aztek, to jakiś ulepszony Aztek. Kolejna mapa o nazwie Guard. Była mapa o nazwie Guard podobna. To nawet nie wygląda na mapę, to jest chyba koop, którego będziemy grać i zobaczycie za parę godzinek, jeżeli zasubskrybujecie kanał, pamiętajcie. Widzę, że nowy chat wheel dostajemy. A o co z tym chodzi? Możemy sobie wskazywać właściwie kierunki dla graczy, z tego co wiem. Tak samo jak tutaj piszę, to coś w stylu, jak ktoś grał w Portala 2, to będzie wiedział, tam był taki pointer, gdzie możemy wskazywać swojemu typowi właściwie znajomemu skopa, albo jak ktoś grał na Danger Zone'a, możemy pointować, gdzie ktoś ma się popatrzeć. Dostajemy oczywiście różne nagrody, dodali parę nowych modeli, tak samo jak było w operacji Shattered Web. Z tego co pisał, będzie można wybierać je na każdej mapie, ale wiadomo, trzeba będzie albo kupić, albo wygrać, typowe Valve. Dostajemy oczywiście nowe skiny, ja wam nie będę pokazywał ani modeli, ani skinów, sami sobie zobaczycie, nie będę aż tak spoilerował, tylko opiszę wam, co ta operacja w sobie ma.
Oczywiście stickery parę, kolejne skiny, oczywiście czemu by ich nie mało. Kolejne stickery, czemu by nie? Kolejne skiny. A wiecie czemu? Ponieważ są kolekcje. Dlatego dostajemy masę kolekcji, masę skinów, tak samo jak i naklejek per kolekcję. Dlatego będą różne tutaj skiny. No i oczywiście dostajemy fuck you, znaczy FHQ. I jak widzicie, tak samo jak w operacji Shattered Web, bo to pytanie często, często pytało, za ile gwiazdek otrzymamy dany coins. Jak tutaj macie napisane, właściwie tutaj za 33 misje, czyli gwiazdki, przepraszam, nie misje, tylko gwiazdki dostajemy srebrny, za 66 gwiazdek gold, za 100 diamentowy, czyli ten ostatni. To są jakieś pierdółki. Odpowiem od razu, ponieważ może się pojawić takie pytanie, czy musicie mieć operację, żeby grać? Nie, nie musicie, możecie jak w Shattered Webie po prostu grać tę misję. A z tego co pamiętam, ja kupowałem od razu, więc tylko mówię z tego co pamiętam, jeżeli ktoś gra po prostu bez kupienia operacji, nie będzie dostawał nagród, z tego co pamiętam. Więc tylko to. Ale jak ktoś będzie wiedział więcej, może mi dać znać w komentarzu, ja przypnę i reszta osób będzie wiedziała. Tak więc to tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie więcej, subskrybujcie, a będzie na pewno więcej z tej operacji i zobaczymy się w następnym odcinku, pomimo tego, że użyłem dwa razy tego samego słowa. Tak więc na razie, cześć!